Na obrzeżach bagien, wśród gęstej mgły i śpiewu żab, pojawia się on, krwiopijca. Tym razem nie byle jaki, lecz wielki, z rozpostartymi skrzydłami, które szeleszczą jak stare pergaminy. Ten owad nie zna litości. Patroluje swój teren niczym strażnik, gotów wbić swoje potężne żądło w każdego, kto ośmieli się podejść zbyt blisko. Choć wygląda jak zwyczajny mieszkaniec mokradeł, dla wędrowca staje się czymś znacznie więcej. Ruchomym sejfem z doświadczeniem i cennymi trofeami. Dwa skrzydła, jedno żądło, nagroda, którą otrzyma tylko ten, kto wcześniej zgłębi odpowiednią księgę. Natura bywa kapryśna, ale w tym wypadku wyjątkowo hojna. Każdy martwy krwiopijca to nie tylko ulga dla oczu i uszu, ale i solidne siedemdziesiąt punktów doświadczenia.